Szukając kos w CS-ie kierujemy się wieloma aspektami. Rodzajem kosy, jej animacją, rodzajem wykończenia czy tym, jak bardzo obdrapany jest dany skin. Zawsze też chcemy uzyskać jak najlepszą kosę względnie jak najniższym kosztem, ale to chyba jest oczywiste. Myśląc o taniej kosie, myślimy zapewne o jakiejś nawai czy innym obdrapanym gucie. Jednakże taką kosą jest na przykład gut Marble Fade, który jeżeli nam się poszczęści, może być rzadkim i pięknym patternem Ice and Fire, którego jesteśmy w stanie zgarnąć nawet od 440 zł. Okej, haczyk jest taki, że takowego poza Steamem wyhaczymy właśnie za tyle, ale już na przykład jakiś Shadow Daggersy Lore czy Autotronic za kwotę około 400 zł wyrwiemy już na Steamie. Kosy w CS-ie to naprawdę poważne przedsięwzięcie. Jakby nie patrzeć, kilkaset złotych w normalnym świecie to naprawdę niemały wydatek. Stety lub niestety w CS-ie jednak te realia są trochę inne i taka kwota jest właściwie niczym w porównaniu do najdroższych kos, które potrafią kosztować nawet kilkaset tysięcy złotych. Ja jestem Maciasty i dzisiaj przedstawię wam najlepsze kosy według mnie do kwoty 500 złotych, także jeżeli taki odcinek wam się spodoba, możecie zostawić komentarz, czy chcecie takowe odświeżone zestawienie z jakąś inną kwotę, czy na przykład połączenia rękawic, albo nawet i same rękawice. Dajcie o tym znać w komentarzu, a ja zapraszam na materiał. Jeszcze przed rozpoczęciem filmu, słuchajcie, chciałem wam pokazać bardzo fajną stronkę do wymiany skinów, jaką jest SkinsMonkey. SkinsMonkey to strona, której w bardzo prosty sposób będziecie w stanie wymienić wasze skiny na jakiegoś jednego, droższego i zdecydowanie lepszego. Lub też w kilka, jeżeli wolicie. Stronka posiada dużo skinów, czysty i customizowalny interfejs, więc na pewno się tutaj nie zgubicie. Ponadto strona oferuje darmowe $5 przy pierwszej transakcji, a nie oszukujmy się, $5 przy dzisiejszych cenach to około 22 darmowych pelenów, więc naprawdę fajny darmowy bonusik. Jeżeli natomiast wolimy zakupić skórki, to też mamy opcję doładuj saldo. W tym wypadku dostaniemy bonus, słuchajcie, 35% do naszego depozytu. W ten sposób skina będziemy w stanie zdobyć taniej niż gdybyśmy kupowali go na markecie Steama, co jest jak dla mnie dosyć dużym stonksem. W tym wypadku wystarczy, że wybierzemy jedną z wielu metod płatności, jak chociażby PaySafeCard, PayPal czy też krypto i zwyczajnie doładujemy konto. I teraz jeżeli chcecie otrzymać ten darmowy bonus, wystarczy, że w prawym górnym rogu klikniecie na wasz śliczny jakże awatar, klikniecie odbierz bonus i wpiszecie kod Maciasty i voila! Wybieracie teraz skina, którego chcecie wymienić oraz na jakiego chcecie wymienić. Jak widzicie, bonus $5 działa w postaci cashbacku. To znaczy, jeżeli wymienimy skina o wartości co najmniej $100, otrzymamy cashback $5. Jeżeli będzie to jakaś mniejsza kwota, no to wtedy ten bonus zostanie odpowiednio przeskalowany. Wymiana na przykład $10 daje bonus w wysokości pół dolara, a na przykład taka wymiana za $50 daje bonus w wysokości 2,5 dolara. Pamiętajcie, że ten bonus obowiązuje podczas pierwszej wymiany. Jak widzicie, przedmioty zostały wymienione, transakcja przebiegła szybko i pomyślnie, no i w ten sposób skin prezentuje się w grze. Także ja zapraszam na stronkę, link do niej znajdziecie w opisie. Także zestawienie to będzie dosyć subiektywne, pamiętajcie o tym, ale postaram się oczywiście w ten czy inny sposób przedstawić względnie najlepsze możliwe noże, a przynajmniej noże, które ja bym chętnie rozważył. Będziecie też mieli podane dwie ceny. Tą Steamową, za którą realnie da się złożyć zlecenie kupna, poczekać zapewne dzień czy dwa i to zlecenie powinno wpaść, a my zdobędziemy dany nóż za tą cenę.
Druga cena będzie tą, która będziemy w stanie wyhaczyć na innych marketach niż Steam. I uprzedzając wszelkie rodzaje pytania, chodzi mi o markety takie jak D-Market, Buff, Skinport, SkinBaron czy CSGO Float, ale tak naprawdę lista ciągnie się i ciągnie. Także zacznijmy od jednej z najtańszych kos, jaką w ogóle możemy dostać na Steamie, czy na większości innych marketów również. Na miejscu 20 umieściłem Navajo Forest DD Pad w stanie Field Tested. Jak mówiłem, jedna z najtańszych kos, jaką możemy zgarnąć w CS-ie. Właściwie na równi z innymi skinami pokroju Safari Mesh, Scorch czy Boreal Forest ceny oscylują i krążą w bardzo podobnych zakresach. Mówiąc o cenie, ten gagatek kosztuje 270 zł na Steamie, a przynajmniej za tyle jesteśmy w stanie go zdobyć, ustawiając buy order, a przy dobrych wiatrach poza Steamem tą kosę wyhaczymy za około 220 zł. No jak dla mnie całkiem sensowna cena, jeżeli patrzysz, że jest to już kosa. Numer 19 należy w tym wypadku do Falchiona Rust Coata w stanie Battle Scarred i wiem, że jest to przecież Rust Coat w najgorszym możliwym stanie dodatkowo, jednakże właśnie ten stan sprawia, że ten brązowy staje się taki bardziej niebieskawy, co jakoś też dodaje swojego wdzięku tej broni. Jednak jest to oczywiście Rust Coat, więc nie oczekujmy za dużo. Numer 18 należy do Ursusa Śnieć. Fani Ursusa tutaj proszę nie zabijcie mnie, że ustawiłem tego Ursusa tak nisko. Ursus osobiście nie przypada mi zwyczajnie do gustu, nie wpasowuje się w moje, powiedzmy, upodobania, jest dosyć prostym nożem o przeciętnym ostrzu. Plus jednak oczywiście dodaje tutaj białość tej skórki, nie jest to krystaliczna biel oczywiście, jednak taka, która z przymrużeniem oka będzie biała. Sam kolor skina jest również dosyć specyficzny. Stan Field Tested mieści się poza zakresem 500 zł, niestety dlatego Steamowo, jeżeli będziemy szukać tego ostrza, musimy wybrać stan Well Worn. Natomiast jeżeli będziemy szukać czegoś poza Steamem, ten stan Field Tested będziemy już mogli wyhaczyć od ceny 390 zł. Także nie najgorzej, warto jest czasem poszukać czegoś poza. Numer 17 należy do Paracorda Forest DD Pada. Podobnie co poprzednio mamy tutaj klasyczną, tańszą skórkę, która uważam, że powinna mimo wszystko zasługiwać na odrobinę zainteresowania przy naszym budżecie. Koszt około 400 zł za kosę z fajną dosyć animacją to według mnie dosyć duży win. Jednak lepsze smaczki dopiero przed nami. 16 miejsce należy do Nomada Safari Mesh. Ogólnie staram się umieścić w tym zestawieniu wszystkie możliwe kosy, które oczywiście mieszczą się w tym budżecie 500 zł, tak by każdy, słuchajcie, znalazł coś dla siebie bez względu na upodobania. No i właśnie dla Nomada przypadł skin Safari Mesh. Z kolei dla Survivala jest to ponownie skórka Stained. Jakkolwiek biała, powiedzmy sobie, wygląda w ten oto sposób na ostrzu i nie wygląda ona źle. Stan koski to oczywiście Field Tested, jednakże koszty sięgać będą około 500 zł. Taniej dlatego troszeczkę znajdziemy chociażby Classic Knife'a Forest DD Pada w stanie, uwaga, Minimal Wear, dokładnie za kwotę 450 zł. W przypadku klasików, jeżeli chcemy, możemy właśnie pozbyć się tej charakterystycznej, idealnej części ostrza, z którą starsi gracze są na pewno zaznajomieni bardziej. Jeżeli jednak chcemy tego ujrzeć, śmiało możemy wybrać skórkę w stanie Field Tested i wtedy ta dolna część się ukaże. Numer 13 do Flip Boreal Forest. Skórka podobna do Forest DD Pada i wręcz powiedziałbym, że skiny to są prawie identyczne, z takim faktem, że jedna skórka jest zdecydowanie bardziej pokryta, powiedzmy sobie, czymś na kształt pikseli. Jest to jednak pierwszy i jedyny flip w dzisiejszym odcinku. A szkoda. Niestety, ale ceny nie pozwalają szaleć bardzo. A szkoda, bo flip posiada naprawdę unikalną animację. 12 to Paracord Night Stripe. Jest to kosa, która z kolei bardzo przypada mi do gustu. Jej koszt to 470 zł na Steamie w stanie Field Tested, jednakże czerń tego ostrza jest naprawdę zachwycająca i wręcz hipnotyczna.
Oczywiście nie jest to czerń wykończeń takich jak ultrafiolet czy też noc, jednak posiada ono w sobie coś wyjątkowego. Dodatkowo fakt, że dosyć łatwo znaleźć go nieobdrapanego, dodaje mu tym bardziej waloru. Idąc dalej, jest Huntsman Ultrafiolet. Jest to stan Field Tested, wiem. Jest on obdrapany, to też wiem, jednak to, co przemawia na jego korzyść, to cena. W tym wypadku mówimy o cenie około 420 zł na Steamie i 350 poza nim. Uważam, że Huntsman jest dosyć przyzwoitą kosą o dużym ostrzu, więc naturalnie zobaczymy to i owo. Mieszanka kolorów czerni oraz fioletu, mimo iż z rysami, to coś, co może nas zaciekawić. I wreszcie numero ten, czyli najlepsze 10 kos według mnie. To otwiera, słuchajcie, Falchion Black Laminate. Ogólnie wykończenie Black Laminate jest na tyle genialne i warte naszej uwagi, że kolejne miejsca posiadają również tą skórkę. Są to kosy takie jak Good oraz Bowie w tej też kolejności. Jeżeli uważacie to za najgorszy wybór ever, jaki kiedykolwiek mógł ktoś wybrać, to proszę bardzo, uważajcie jak chcecie, ja chętnie wybrałbym którąś z tych kos, dlatego też się tutaj umieściłem. Czerń wygląda naprawdę schludnie z tą taką rękojeścią, powiedzmy sobie, z drewna. Dodatkowo duże ostrza Good oraz Bowiego sprawiają, że w tej czerni można się zwyczajnie zatracić. Numer 7 teraz i jest to, słuchajcie, ponownie Bowie Knife, tym razem jednak wraz ze skórką Damascus Steel. Koszt jej to równiutkie 500 zł, więc trzeba uważać, by nie przekroczyć naszej magicznej liczby, jednakże biel jest tutaj znacznie bardziej wyraźna niż w przypadku skórki Stained. Good Freehand okupuje z kolei kolejne miejsce. Jest to skórka o szarym ostrzu, na którą nałożone zostały fioletowe znaki, stworki czy nawet i napisy. To sprawia, że skin ten prezentuje się niesamowicie i uważam, że w tańszych zakresach ujawnia swój potencjał, piękno i wyjątkowość. W tym wypadku trzeba uważać na stan takowego, gdyż możemy trafić na albo mocno obdrapanego, gdy będzie to wysoki float field tested, albo ledwie widocznego, jeżeli będzie to niski float field tested. Mimo wszystko uważam, że jest to naprawdę genialny wybór i sam kiedyś przez pewien czas posiadałem właśnie Freehanda. Numer 5 to aż sam się dziwię, że to mówię, Navaja. Ale nie byle jaka Navaja, bo Navaja Tiger Tooth. Nie jest to moja ulubiona kosa, a nawet powiedziałbym, że jest to dosyć brzydka kosa, jednak fakt, że za 460 zł na Steamie i ledwo 350 poza nim jesteśmy w stanie zgarnąć takie wykończenie, uważam, że zdecydowanie sprawia, że kosa ta lądować powinna wyżej niż niżej. Jakby, come on, jest to Tiger Tooth. Ostatnie miejsce, jakby nie patrzeć, czyli to zaraz za podium, należy do Shadow Daggersów, kolejny szalony pik w moje gusta, wiem, jednak w tym wypadku mamy, słuchajcie, do czynienia ze skórką Freehand ponownie w stanie Minimal Wear. Fioletowa budka ostrza, samo ostrze i cena około 380 zł składają się na jedną składową, jaką jest czwarte miejsce i jeden z wyższych pików do rozważenia według mnie, jeżeli szukamy atrakcyjnej kosy po taniej cenie. I teraz może długo oczekiwane lub nie podium, to otwierają Shadow Daggersy ponownie, jednak w tym wypadku ze skórką Autotronic. Autotronic jeden z dzikszych skinów, jakby nie patrzeć, jednakże ta dzikość jest na tyle dzika, że aż chce się go mieć. Tak jest przynajmniej w moim wypadku. Skin ekstremalnie piękny i według mnie też prestiżowy. Uważam również, że po prostu nie ma za dużej ilości czerwonych ostrzy w naszej grze, które wyglądają naprawdę dobrze, poza takimi drogimi jak chociażby Ruby. Numer 2 należy do skórki Lore, tychże w stanie Battle Scarred, co prawda, jeżeli szukać oczywiście na Steamie, bo za takowym znajdziemy spokojnie za cenę 500 zł stan Field Tested, który pozwoli nam uniknąć dużej ilości rys oraz ciemności skórki. No i teraz słuchajcie, miejsce pierwsze, czyli kosa, którą na spokojnie brałbym, gdybym miał 500 zł. Jest to Gut Knife Lore w stanie Battle Scarred za kwotę 480 zł na Steamie. Jednakże poza Steamem za taką samą kwotę znajdziemy skina w stanie Field Tested, Co już znacząco powinno wykluczyć szereg rys i zadrapań z tego ostrza, zostawiając jedynie prestiżową skórkę. Odpowiadając na pytanie, dlaczego tyle gutów, przecież jest o wiele więcej ciekawszych i lepszych noży. Słuchajcie, te posiadają duże ostrza, nie najgorszą animację i są stosunkowo tanie do tego, co oferują. Te duże ostrza zwyczajnie są w stanie zaprezentować najwięcej, jeżeli znajdziemy dobrą skórkę. I tak też przygotowałem dodatkowych też 6 opcji, które zdecydowanie zasługują na uwagę, uważam, i poza Steamem mieszczą się w naszym budżecie. Na Steamie oczywiście niestety nie. Są to kosy jak chociażby Huntsman Freehand, ale chyba wiecie, że do tej skórki mam zwyczajnie dużą słabość. Jest w niej zwyczajnie coś, co zwyczajnie hipnotyzuje na dłużej. Koszt takowej to 420 zł poza Steamem. Falchion Autotronic to skin, którego rwiemy zarówno 500 zł poza Steamem i jest to przekocur, który posłuży na znacznie dłużej, niż będziemy mogli sobie o tym pomyśleć. Serio, jest to naprawdę potężna bestia. I teraz sekcja stosunkowo dużej ilości gutów. Dla niektórych może zdziwienie, rozczarowanie lub może pozytywna niespodzianka. Dlaczego guty? Jak mówiłem, stosunkowo olbrzymia powierzchnia ostrza zapewnia cudne doznania na skórkach, takie jak chociażby Gamma Doppler. Tak, za 500 zł poza Steamem oczywiście jesteśmy w stanie znaleźć skórkę Gamma Doppler, a dla tej potrzebna jest zdecydowanie duża powierzchnia, by zwyczajnie cieszyć się tą piękną skórką. Tak na marginesie na Steamie ten kosztuje około 700 zł, czyli 200 zł taniej jest czymś naprawdę spoko. Tak samo Good Doppler w większości phase'ów znajdziemy poniżej 500 zł. Dla przykładu na D-Markecie takowy kosztuje około 410 zł. Mój faworyt, czyli Good Gamma Doppler, to koszt około 440 zł przy cenie Steamowej 620. W tym wypadku dwie czy trzy mieszanki koloru to naprawdę totalny crush, którego uwielbiam i którego pikowałbym zawsze. A jak mówiłem, może zdarzyć się tak, że znajdziemy kombo z kolorem czerwonym i niebieskim, które jest naprawdę wyjątkowe i przecudne. No i jeszcze myślę, że warto wspomnieć o Autotroniku również do tego ostrza, które też wygląda naprawdę fajnie. I kochani, oto aż 26 różnych noży do 500 zł, nad którymi myślę, że warto się zastanowić trochę dłużej, jeżeli szukamy czegoś dla siebie. Wiem, że jest jeszcze wiele innych opcji, które można rozważyć. Jak widzicie, na screenie miałem przygotowane masę opcji, które mogłem wybrać, jednak w tym zestawieniu znalazło się ostatecznie 26 najlepszych skórek według mnie. Staram się również wybierać najlepsze skórki pod względem animacji, wyglądu i ceny, by to wszystko spięło się w jedną fajną całość i tak by każdy znalazł coś dla siebie. Mam nadzieję, że tym filmem pomogłem niektórym, więc byłoby mi naprawdę niezmiernie miło, gdybyście stawili lajka, jeżeli tak było. No i też przede wszystkim dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć odświeżone wersje do innych cen. No i co? Ja byłem Maciasty. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć!